Cześć, witajcie. Dziś Wam pokażę karty, które udało mi się zdobyć z Mistrzostw Świata oraz Euro 2012. Niestety niektóre karty nie są w stanie idealnym, ale no, myślę, że kwestią czasu będę do takich dążył. Na razie ważne, że jest to, co jest tutaj, top masterki. Niektóre naprawdę są zużyte, na przykład ten by się przydał do wymiany, no ale zobaczymy, co się da zrobić. Tutaj są mastery, fansy. Przelecę tak szybko, potem Wam może album pokażę, jak to wygląda. Tutaj Carles Puyol jeszcze tutaj. No i tutaj już bazówki, to nie będę pokazywał. Taki krótki filmik zrobię. Tutaj jeszcze pokażę Wam, co mamy. Ej, dobrze, udało się dzisiaj inna sceneria. Tutaj karty z Brazylii właśnie pod odcinek. No i mamy tak, limitkę Gerrarda. No i najważniejsze, że te karty są całe i w dobrym stanie. Tutaj Double Trouble Suarez Cavani. Double Trouble, przepraszam, Robben Van Persie. No i Aguero Messi. Tak, a tu Van Persie, tak, Robben. Tu Aguero i Messi. No i reszta, no to jak możecie zobaczyć, tutaj Samuel Eto'o, Obi Mikel. Tutaj widzicie, ta karta miała ciężko w życiu, ale tak jak widzicie, to są stare karty, jest trudno je zdobyć w dobrym stanie, a jak są w dobrym stanie, to ceny ich też są, no niestety, jakie są. Więc, no ale niektóre tutaj na pewno będę chciał wymienić, ale zobaczymy z kwestią czasu, co się uda i co wymienimy. To wam mogę powiedzieć. Piszcie, jeżeli macie jakieś limitki z euro tego nowego, albo macie karty z Topsa, też z tego nowego, bo brakuje mi parę limitek. No i co? I jeszcze co mi by brakowało? A, no i możecie pisać, jeżeli macie jakieś na wymiany, przepraszam, mogło zatrząść trochę, jakieś macie na wymiany tutaj z Euro 2012 albo 2014 z Pucharu. No więc jak coś będziecie mieli, to piszcie. Myślę, że się na pewno dogadamy. Dajcie znać, co byście potrzebowali. Trochę tutaj mam powtórek, pokażę wam jeszcze, jak sobie fajnie powtórki poukładałem. Aj, trochę poleciało. Żeby nie było, kupiłem sobie takie fajne pojemniki. I widzicie, tutaj są poukładane jedne powtórki. O, jest tutaj trochę ich więcej. Tutaj są drugie powtórki. Tu jest euro i tops nowy. I tak będę sobie to trzymał w takich pudełeczkach. Nie ma wtedy bałaganu ani nic. Więc też wam polecam tak się zaopatrzyć. No i co? To był krótki taki materiał. Mam nadzieję, że wasze kolekcje idą jak najbardziej dobrze. Udaje wam się zbierać to, co chcecie. No mi tutaj jeszcze jedna brakuje karta z Brazylii.
Z Double Trouble'a to jest chyba tam Neymar z Hulkiem, o ile mi się wydaje. O ile się nie mylę nawet. Nie wiem teraz. No to na pewno Brazylię mi brakuje, nie? Więc jak ktoś by miał i chciał w rozsądnej wymianie to zamienić, to piszcie. Tak samo jak limitki i takie karty. Jestem otwarty na propozycje, napiszcie, dogadamy się na pewno. Dziękuję za oglądanie, strzelcie subka. Myślę, że na tak 200 subów byśmy zrobili jakiś fajny konkursik dla was, jak będziecie dalej subować. Więc na 200 subów myślę, że coś się uda zrobić. No i myślę, że jak najbardziej wam podobają się odcinki. Dajcie znać lajkiem w komentarzu. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Ja uzupełniam zaraz album i zobaczę, co mi jeszcze brakuje. Cześć, trzymajcie się, do usłyszenia.